Pogoda już na to pozwala, w niektórych dzielnicach Ełku pojawili się więc drogowcy. Rozpoczęły się prace na ulicach Brzozowej i Nadrzecznej. W ramach tej inwestycji zostanie wykonana m.in. nawierzchnia ulic, chodników i wjazdów z kostki brukowej oraz kanalizacja deszczowa i sanitarna. W tym roku zostanie wykonana cała Brzozowa i 190 metrów Nadrzecznej. Prace potrwają do końca czerwca i będą kosztowały 1 100 000 złotych. Mieszkańcy pozostałej części Nadrzecznej będą musieli poczekać na asfalt do przyszłego roku. Jest szansa, że za 2-3 lata góra śmieci upiększająca okolice Ełku zniknie pod drzewami. Samorząd miejski pozyskał prawie 1 800 000 złotych na rekultywację starego wysypiska. I nie ma od tego odwrotu, bo przywracanie takim terenom wartości użytkowych i przyrodniczych nakazuje Unia Europejska. Oznacza to, że prawdopodobnie jeszcze w tym roku na prawie 4 hektarach terenu rozpoczną się prace przy formowaniu specjalnej czaszy nad śmieciami, zabezpieczeniu przed erozją i wyłożeniu warstwy wyrównawczej. W 2013 roku miasto już na własny koszt obsadzi ten teren drzewami.